Cześć wszystkim. Szybki update, poniedziałek, dwudziesta trzecia. Yy, czyli tak, jesteśmy na DAX-ie. Yy, no i teraz tak, pierwsze co się rzuca w oczy, zobaczcie, otworzyliśmy się tutaj luką yy, wzrostową, tak, czyli to jest nasz New Week Opening Gap. Yy, I co dalej? Przede wszystkim O B, powrót do O B, wyjście wyżej. Następnie, jak ktoś nie wchodził z O B, można było wejść z I F V G, zwróconego gapa, ewentualnie z M piętnaście tutaj podejście wyżej, tak? Czyli jakby balansujemy ten zjazd w tym miejscu. Włączmy sobie rysuneczki. Dobra, tak to wygląda na obrazku. No, szerszy kontekst, jak ktoś oglądał wczorajszą analizę, to, to myślę, że, że wie, gdzie jesteśmy. Jesteśmy teraz w gapie z H jeden, który jest aktualnie jeszcze spadkowym gapem. Hmm, Wróciliśmy do W jeden F V G z wykresu yy, tygodniowego. I teraz tak, na ten moment jesteśmy we wzroście, jakby to widzimy. Co jutro, jeśli chodzi o DAX-a? Przede wszystkim yy, trzeba zwrócić uwagę, jak rynek zachowa się na dolnym ograniczeniu tego gapa z H jeden, o ile tu zejdziemy, ewentualnie na dolnym ograniczeniu tego fair value gapa z tygodniówki. Ok, bo może być tak, że albo Azja to wyciągnie, ewentualnie będzie konsolidować. Jutro na Londynie zobaczymy jakieś zejście w celu zebrania tej płynności. I jeśli tutaj będzie obrona, to idziemy sobie wyżej, będziemy balansować resztę tej strefy. No i myślę, że chciałbym zobaczyć rynek tutaj. Jeśli tą obronę zobaczę w tym miejscu, to chciałbym zobaczyć dojście tu. I teraz tak, jeśli ta strefa nie wytrzyma, no to oczywiście chciałbym zobaczyć powrót do tego gapa z poniedziałku, czyli dzisiejszego New Week Opening Gap. Dobra, to jest DAXik. Chodźmy sobie tutaj. Dobra, na chwilę wyłączmy sobie rysunki i zobaczmy sobie Nasdaqa na, na D jeden. Zobaczcie, że tutaj tworzy nam się fair value gap. Jeszcze ta świeczka się nie domknęła, ale to jutro będzie istotny punkt na pewno. Przejdźmy sobie troszkę niżej, żeby to było lepiej widoczne wszystko.
Dobra, może jeszcze raz na chwilę wyłączmy i teraz wejdźmy na R T H. No i tak samo jak w przypadku DAX-a. Zobaczcie, otwieramy się luką, tak, wzrostową. I teraz tak, to co jest istotne w takim układzie świec, zwróćcie uwagę, że tu mamy tą lukę, tak? Tak jakby jest widoczna. Ale ta struktura tutaj, tak, to, to miejsce tutaj jest naszym O B. I teraz pytanie dlaczego? Z tego względu, że z tego miejsca, tu gdzie było zamknięcie, znajdujemy się w tym miejscu. Czyli wyobraźcie sobie, że w tym miejscu był wzrost ceny, tak, że jakby tu jest cena, mimo tego, że jakby to jest luka, tak, i tego nie widzimy. Tak, że po prostu cena otworzyła się w tym miejscu, ale z teorii jakby O B to jest jakby ostatnia świeczka yy, wzrostowa, tak, przed spadkowa, przepraszam, przed wyjściem ceny wyżej, nie? Więc tak naprawdę ta struktura tutaj to jest nasze O B. I teraz zobaczcie. Jeśli to jest nasze O B z H jeden, tak, to mieliśmy test tego O B i wyjście wyżej. A zwrócimy tutaj rysuneczkiem, będzie to lepiej widoczne. Dobra, czyli tak. Czyli jesteśmy na R T H, to jest nasze O B, tak, tutaj. Wyjście wyżej, test O B, zostawiamy fair value gapa spadkowego, cena wraca, test, testuje tego fair value gapa, idziemy wyżej po płynność, która znajduje się w fair value gapie z H jeden. No i ponownie testujemy tą strukturę, tak. Tutaj warto dodać do tego setupu z O B, zobaczcie, że tutaj w tej strukturze, jak sobie przełączymy na godzinę elektroniczną, zobaczcie, że ten O B wypadł pod pięćdziesiąt procent tego range'u, tak, więc mieliśmy teoretycznie tanio. No i potem już mieliśmy wyjście wyżej, nie? Więc bardzo fajny setup. No i tak, no i dalej test tej struktury, również test tego fair value gapa wzrostowego z M piętnaście, no i wyjście wyżej w stronę liquidity. No i tak samo jak w przypadku DAX-a, no to, to czego bym się aktualnie spodziewał, to chciałbym zobaczyć tak naprawdę jutro, nie? To przede wszystkim sprawdzić, na ile to jest teraz, na ile rynek będzie chciał utrzymać ten, tego fair value gapa z H jeden, czy jednak Azja stwierdzi, że jednak sorry, ale czyścimy stop lossy, nie? To jakby zobaczymy jutro, tak? No i ja Azji nie rozgrywam, zobaczymy to na Londynie i na sesji amerykańskiej, nie? Ale tak naprawdę targety, no tak jak widzicie, to się dużo jakby nie zmieniło, tak? Ale jeśli zobaczymy obronę, to chcę zobaczyć wyjście wyżej w tą stronę, nie? I potem zobaczymy, co się będzie działo w tej strefach. No bo jakby nie było, mamy tutaj jakby wszędzie liquidity, które no może być zebrane tak naprawdę, tak? Jak rynek obroni tego, tą H jeden w tym miejscu, no to nie widzę przeszkód, żeśmy mogli wyjść wyżej, nie? Ewentualnie, jeśli faktycznie to jest tylko jakaś tam podbita, e, tak powiem, na początku tygodnia, tak, czyli skoro tu mieliśmy e, weekly open, tak, no to wszystko, co powyżej weekly open przy rynku spadkowym, przepraszam, powinno być do shorta, tak? Więc trzeba obserwować te struktury, które się pojawiają w tych miejscach, tak? Co będzie tutaj, czy tutaj. Po prostu trzeba mieć na baczności, że to niekoniecznie musi być rakieta do góry, tak? Ale też tak może być, ale to wszystko, wszystko pokaże struktura. Dobra, miłego wieczoru.